Wracamy właśnie z zajęć z środków specjalnego przeznaczenia żywieniowego, tak?
Przeznaczenie medycznego. Ty się w ogóle przywitałeś z Vlogmasem dzisiaj?
Medycznego. Hej! I idziemy teraz do domu i zjem pierogi od mamy i możliwe, że pójdę biegać.
Ja też zjem pierogi.
Także dzisiaj intensywnie. Teraz oglądamy z Marysią mojego wczorajszego vlogmasa. Jak ci się podobał?
Pozdrawiam dziewczyny. Wolę, jak Filip <laughs> nagrywa.
Aha. No, cóż.
Ale fajnie.
Fajnie.
Fajnie. Tylko ludzie ten kanał oglądają dla ciebie, a ty się wysługujesz innymi.
I dzisiaj na obiad podsmażone pierożki od mamuni. Kochani, idziemy teraz do Feriogaju zrobić zakupy spożywcze,
Tak. No może jakieś prezenty?
może jakieś prezenty dla kogoś.
Kogoś.
Tak. Dla kogoś kupujemy prezent od Marysi i jeszcze papier do pieczenia musimy kupić. Papier do pieczenia i ja chcę sobie zrobić małe zakupki.
No.
No i ogólnie jestem w Feriogaju chyba trzeci dzień z rzędu dzisiaj.
Ale fajna galeria, no nie ma co.
To prawda, jest w porządku. Kochani, to jesteśmy w Sparze. Marysia tutaj wybiera kwiatka, ja też parę rzeczy kupiłem.
A może takie jajeczka przepiórcze?
Nie. I co? Kupiliśmy już prezent i kierujemy się do kasy.
Wracamy już po zakupach do mieszkanka i ja będę pewnie oglądać serial, muszę jeszcze przeskę zrobić jedną, to może dzisiaj ją zrobię. No i serial raczej, a ty co będziesz robić?
Może oglądam wykład.
Mikrobiologii, może coś na YouTube oglądnę, zrobię sobie miętę, kwiatka przesadzę, pobawię się z kotem.
O no, też pobawię się z kotem. No i tak, kochani, no. A i zrobię dzisiaj wrapy z humusem i warzywami, bo mama mi przysłała dwa humusy, a miałem kupiony trzeci humus, więc jakbyście mieli jakieś super przepisy z humusem, to możecie wysyłać, bo mam dużo humusu do zużycia.
Haul zakupowy. Kupiłem tak: ogórek, papryka, ser, wrapy. Będą z tego wrapy z humusem. Mio mio pomarańczowe, na pół z Marysią. To jest Marysi. Old Spice, żeby mi spało, pachnie, śmierdziało i Miller miś wspaniały, pyszny. Teraz jem wrapy z warzywami i humusem i słucham wykładu na temat czekolady. I robię to z kotkiem.